Niż tata masz. Andrzej ma najwięcej, masz 50. Cholera.
Najmniej ma mój tata chyba.
A ty nie wiesz, ile ma ten
A ciekawe, ile Kamil ma, nie grałem z nim.
Kamil?
Chyba z 3 tygodnie z nim nie grałem już. Może nie 3, ale z 2 to na pewno.
No to może już mieć okrągłą sumkę.
Ponad 50 chyba, albo nie, ponad 60 może mieć.
Może tak być? Ale wiecie co, ja rozegram tylko jeden mecz, bo ja się muszę szykować do roboty.
Ale bo ja
Ale jutro na pewno będziemy grali. Może jutro jakiegoś live'a zrobię.
O, daj na żywo, pośmiejemy się.
Oskar?
<laughs>
Będziemy się śmiać.
Co?
Oskar?
No co?
Wiesz, że kiedy myśleliśmy, że trzeba zbierać jajka, to było trzeba podejść do tej kury. Ptaka. Oskar.
Nie, jakiej kury?
Dobra, wygramy teraz.
Do tej różowej.
Musimy wygrać.
Nie ma żadnej różowej.
Oskar, przyszykuj sobie jutro kieszonkowe i tacie powiedz, żeby se kartę przygotował.
A czemu?
Czemu?
No bo jak będzie Grzesiek robił jutro streama, to tam na donaty liczymy spore.
<laughs> A jak to zrobić, żeby były te donaty?
Ale nie wiem, czy jak nie przeszedł weryfikacji na YouTubie, czy możesz to ustawić, nie?
No nie, ale to Mariusz tam mówił, że jakieś kawki ktoś może stawiać albo normalnie bliki wysyłać.
No to donate, no to tylko właśnie nie wiem, to jakimś tam, tylko nie wiem właśnie, czy jak przeszłeś weryfikację, bo to jest po 1000 subów można ustawić chyba. No ten, tylko nie wiem, czy jak konto nie przeszło weryfikacji, czy to można ustawić, czy nie. Nie mam pojęcia.
A tego to nie wiem.
No ja też nie wiem, musiałbyś się Mariusza pytać.
Gdzie lecimy?
Nie wiem.
Nie wiem, bo nic nikt nie mówi.
Ja bym leciał tu.
Na rafta? Dobra. Amelka na rafta. Amelka, słyszysz?
Słyszy, bo leci, no. A ona no, znowu na kanale gry ją wyrzuciła, nie?
A.
Możemy tam iść do niej, nie?
Ona zaraz przyjdzie tu do mnie. Będzie mówić, ty, ja cię nie słyszę. No ale ja nie słyszę.
A to jest głupie, że... Ja nie wiem, co w tych grach się kurwa dzieje, że przerzuca te kanały.
Ja też nie wiem.
Na Xboxie też jak gram z kolegami na grupie Xboxa, to co chwila wyrzuca kogoś z tej grupy, nie? Ja nie wiem, technologia idzie do przodu, a kurwa te aktualizacje tych kurwa konsol i tego wszystkiego gier robią to coraz gorzej.
No bo Xbox to już wiesz, już jest martwa konsola.
Zamiast... No ale on ma akurat nowego Xboxa, także wiesz.
Kto?
No kolega i go wyrzuca z grupy co chwila, z Liweka, nie?
A
Ale to w wszystkich grach tak jest, że co aktualizacja to coraz gorzej się gra.
to akurat wiem.
No. Tak, akurat wiem.
Zamiast być coraz lepiej, to jest coraz gorzej, nie?
Powiedziałem Amelce, że ma dołączyć na kanał ekipy.
Gdzie on jest? Tu.
Dołączyłam
Super. Podoba mi się to.
I Bartek jednak do ciebie nie przyjdzie.
do kanału ekipy.
To.
Amelka.
No nie. Co? No nie przyszło do mnie, nie przyszło.
O, jackpack, cud. Co to jest druga runda z rzędu, ja jackpacka znalazłem.
O, widzisz?
Były tu jakieś typy jakieś w ogóle?
Były, bo jednego zabiłem. Także trzeba uważać, bo tu chodzą.
Tata,
Słucham.
brzuszek mnie boli.
Brzuszek, może głodna jesteś. A wy już walczycie?
Ja
No ja zabiłem jednego typa, ale typa normalnego.
niedawno jadłam.
To ja ci nic na to nie poradzę. Dobra, ona jak jest srebrna, to nie działa chyba.
Strzelajcie w kolano je to jedno. No w kolana, jak ona jest ten.
No w kolana, w kolana!
Mogę?
Ale typy tu idą.
To boty chodzą.
No chciałam medalion.
Same boty?
No tak.
Trzeba było go brać, jak była szansa.
No chciałam go wziąć, ale Oskar już...
Amelkuś, ale nie płacz. No widzisz, Oskar jest niedobry.
Nie bijcie, że się.
Ale są tu typy jakieś.
Tak. Tu nie wolno
To nie boty.
Jak wy to powiecie, kto pierwszy, ten lepszy, a później jak
tańczyć. Ale ja go chciałam wziąć i zabrałeś go, jak już kliknęłam.
Nie kłóćcie się, bo zaraz ja zabiorę wam tego, kurde. I się skończy.
Gdzie dziecka?
Jezus, masz ten medalion i ja nie mogę.
Tu masz Amelka. A jak zginiesz i ktoś go weźmie, to nie ma już powrotu.
Właśnie dlatego chciałem go wziąć, bo Amelka pewnie go straci.
Jakiś zniszcz mam toalety.
Nie.
Ja też.
Ja nie muszę robić, bo ja nie robię zadania.
O, pyk.
To żałuj.
20 tysięcy zdobyłem, elegancko.
Ale
Ja to przez przypadek robię te zadania.
Wiem.
ja tu muszę iść.
No gram i mi coś tam zalicza, a ja nie wiem co.
Dobrze.
No od tego dyniaka mi najczęściej teraz zalicza.
Ja tu muszę iść. Nie, dobra, nie wiem jak wy, ja idę do takiej miejscówki, bo ja tam muszę iść.
Dobrze, idź. Jak cię będą mordować, daj znać.
Dobra.
No.
To się z wami żegnam.
To żegnasz. <laughs>
Teraz jakbyś szedł, to pewnie byś mi dał ten medalion, bo byś mógł zginąć.
Niekoniecznie.
Co byście tam mieli do tego zadania? Kible niszczyć? Kibelki?
Niszczę te lasery, bo są bez sensu.
Tak.
To ja ani jednego nie widzę. Gdzie byście je spotkali?
Tata nie ma laserów w jednym.
Oj, Oskar już go ogarnął.
Ale co?
Te kibelki.
No.
Ale to nie miałeś tego, nie zrobił, nie zaliczyło ci tego, jak Oskar je niszczył?
Nie, chyba nie. Nic mi nie dało.
A ja nie wiem, co to jest
To niedobrze.
Ja niszczę wszystkie te lasery.
to można asystować, więc...
Zniszcz toalety, mam już wszystko zrobione, a w tygodniowych przyjmij instruktaż mroku. Ten instruktaż
Ale to powinno być
No ja też no.
mroku muszę.
zrobione. Bo to każdy
Ja też muszę 3 razy.
Fabularnego zadaje obrażenia
może asystować.
Tu wolno tańczyć.
doktorowi Doomowi lub Doombotowi. Ale ten instruktaż mroku mogę przyjąć. Już praktycznie wszystkie zadania mam zrobione. Ja może dlatego też mam taki wysoki poziom.
Wszystkie jakie są.
No tam parę mi zostało. Instruktaż mroku muszę na pewno przyjąć.
Jezus, ile ja tu ludzi!
A gdzie ty jesteś?
Jezus, ile ja tu mogę typów zabić.
No i ładnie, o żeś... <laughs>
Kurde, jakiś gość mi tu przyleciał.
A ja już jak zacząłem lecieć, widziałem, że ty też jedziesz na tym i już wiedziałem, jak to się skończy.
Zwalił mnie. Tak. Mogłeś mówić, bo ja nawet nie patrzyłem na ten, to bym się spuścił, bo ja mam jetpacka, bym sobie poleciał.
Byś się spuścił, no dobra.
Samobójstwo bym popełnił.
Jakiś typ tu mi chodzi. Tylko nie wiem.
Ech, Boże, ja wszystko przypadkowo.
Kurde, wszyscy mi nie grałem. Wszyscy mnie z levelami przegonili.
Ale nie z medalionami.
Nie, bo tata cię nie przegonił jeszcze.
Ty no czaisz? Jak ja mam tutaj na górę wejść?
Ja strywka przegoniłam i to bardzo.
No.
Czemu nikt nie bierze tej fajnej broni?
Może nie jest taka fajna.
Ale
Jak to by się wydaje.
Tak.
to jest najmocniejsza broń teraz, jaka jest w grze.
Ja chcę!
Jaka?
Więc nie wiem.
Mogę ją?
Jaka?
Nie. Taka.
A mogę chociaż zobaczyć ją z bliska.
A możecie mi powiedzieć jaka?
No to jest strzelba na koł.
Piłę macie tu jak ktoś chce.
Piła
Ktoś tu przyleciał chyba do nas.
Ona kiedyś była. Patrzysz, co?
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś. A no jest piła.
Da. Ja idę po piłę. Więc to nie już nie dostaniesz pewnie.
O nie.
Co? Nie.
Dobra, trzeba tam iść, Andrzej, do nich, bo to już wszystko jest wzięte tutaj.
Nie. Jaki serial?
Jak miłość od wielu lat.
Jaki serial?
M jak miłość.
Dinozaurów.
Nie. Co tu się nie dzieje?
No serio? Ja teraz nie mam czasu. Nie możemy pójść do łazienki.
Złota pompa!
Też mam złotą pompę.
Dobra, bo wszyscy, wy żeście już wszyscy poszli z tego raftu, tylko ja jako ostatni zostałem. O, schron.
Ja poszłam robić zadanie.
A ja poszłam po piłę.
Kto pierwszy, ten zajmuje cały schron. Kto pierwszy przy schronie.
No to ja będę pierwszy.
Ja tylko chcę ten złoto, nic więcej. Jak coś będzie tam ciekawego, to wezmę. Ale najbardziej to chcę.
Proszę w kolejce czekać.
Jaka kolejka.
<laughs>
O czym my tu rozmawiamy?
O niczym.
O, idzie ktoś tu.
A Amelka.
Uważaj, bo idzie ktoś tu.
Będziesz pewnie ze strywkiem tylko grać, bo ja będę robił zadanie.
Chodź może na niego, on jest sam. Póki sam jest.
Bo ja chcę zrobić.
Czekaj, ja tu mam typa!
Nie przerywaj mi, bo ja teraz gadam, nie ty.
No, sam był.
To czemu?
Ja będę robił zadania, więc będziesz ze strywkiem prawdopodobnie tylko grać.
O, Amelka nawet nie wyszła z tego schronu.
Ty, co to jest za broń?
Kradnie złoto.
Nie, ja mam bardzo mocne rzeczy.
<laughs> Ja złoto zabieram.
Dobrze.
Serio, ja mam teraz bardzo mocne rzeczy.
Wiem, mówiłeś. No i co, i wracamy na rafta?
Nie.
No chyba nie.
Ty i patrz, mam tutaj, zadaj obrażenie doktorowi Doomowi lub Doombotom. No przecież ja tutaj zabiłem parę tych Doombotów i co?
To nie są dumboty.
No ale pokazuje mi, że tutaj mam iść. Więc...
No to nie wiem.
Ja ani tyle nie wiem. Ja robię zadania Gamela przypadkowo.
Także.
Ja tu się tylko bawię.
Gaco, to jest też mój ostatni mecz, bo ja będę robił zadania z ten, bo ja chcę... Bo ja będę robił zadania, bo
Nie pisz, Czamelkuś.
ja chcę zrobić zadania z tych koszmar czar, bo będę miał akurat już zrobione.
Mówię, że się bawię.
No ja już mam wszystkie.
Tata?
Z koszmaru czar?
No, czekaj.
Serio?
Zadania. Fortnite koszmarów czar. No wszystkie. A nie, porozmawiaj z jakimś punkinem za kulisami.
Ja bym... Ja mam z tych halloweenowych rzeczy...
Aha, ja wiem o z kim. On jest tu chyba.
Ja z halloweenowych rzeczy mam tylko dwie rzeczy.
Gdzie on jest?
Czyli?
Jeszcze raz oznacz.
No zaznaczyłem ci.
A, sklecone slajdy.
Na wyspę!
Nie.
Super.
Albo w sumie tam będzie piła, to idę, idę.
Ja mam piłę.
Amelka.
Dobra, jakiś samochód chcę.
Co?
Amelka.
Co?
Ty, to jest typol.
No, za 100 dostał ode mnie.
Słuch.
Dobrze.
Co, Oskar?
A nie mówi się słucham?
Aha, ja się tepam od razu na wyspę.
Już nic, Amelka.
Mama tak samo mówi. Ja jestem po mamusi. Ale wkurzam mamę jak po tatusiu. To jest
Co?
Uważajcie, bo typy są na wyspie, nie?
Bo tata moją mamę wkurza.
Ja tutaj mam 3 typy.
A ja tu u mnie mam 0 typów.
Amelka! Rozwalamy!
Kurde.
Spadaj!
Typów tu mam.
Amelka, ty nie też, bo może tu ktoś zaraz wyskoczyć. I zdechniesz.
Ja was ginę, nie?
Ekstra.
Oni dwóch typa.
Spokojnie mam ustawioną piłę.
Jak będzie piła, to też będę miał ustawioną.
Lecę do ciebie, Grzesiek, uważaj, bo mnie typy gonią trzech, nie? Ja jestem na lewicie, nie? Także przyszykuj się. Bo mnie gonią cały czas.
A widzę typów.
Nie ma piły!
Ja się leczę, nie?
O cholipcia. Jest jetpack.
Dobra, powaliłem jednego.
Trzeba go dobić.
Żyjesz?
Żyje?
Zaraz przyjdę.
Tam leży, nie?
Tak, wiem, bo widziałem go.
Oskar!
Ale tu był jeszcze jakiś.
Ja się leczę, nie?
Dobra, lecz się.
Trzymaj piłę.
Jest drugi, ty, leczy go. Chodź, lecimy.
Tylko podnieś.
A mogę serio?
Tak.
Nie okłamiesz mnie?
Na serio. Ja tylko biorę złoto.
Chyba go nie podniósł.
Dzięki. A za to, że mi ten, to masz rękawice. Znaczy te rękawice.
Płynie.
Uciekł.
Dzięki.
Dawaj go.
I trzymaj.
Masz go?
Kurde, uciekł mi gdzieś. A tu jest przede mną.
Złote branie. Oskar, trzymaj.
Dobra, leży, leży. Złapałem go.
Złote branie.
Buty ma.
Jak go Kurde, Amelka, mam jeszcze kolejny.
Koronka!
Chcesz apteczkę?
Nie, nie mam. Piłę tu masz, jakbyś chciał.
<laughs>
Nie, piły nie chcę, ja potrzebowałem tego.
Czekaj, będę
Amelka?
Dzięki, Amelka.
wymieniać.
A, Amelka tam.
Koronki wymieniam! Chodź!
A czemu koronki wymieniasz?
No bo jest zastrywka.
Koronka.
Aha, a ja
Ej,
A wy
to co?
wymieniaj koronki.
nic nie... Ty masz.
Ja?
Przecież wy macie stąd.
A no tak.
Ja nie miałem,
No dawaj.
Albo wiesz co, ty Amelka wbijasz, ja będę wymieniać koronki.
nie grałem z wami.
To ja nie będę.
No tak, ja mam koronkę, zapomniałem.
Dzięki.
Ja!
A już chciałem ci zabrać koronkę, widzisz?
<laughs> Teraz ostatni team i prawdopodobna
Tak. No.
A ja jestem teraz wiedźmą.
wygrana.
A no, jeszcze jeden team mamy.
To ta, wiesz, że ja mam miotłę?
No to dobrze.
Dzięki Amela za piłę, teraz na bank.
To rób na niej TT.
To jest Nimbus 2000.
To jest na...
Bo samochód jeździ.
Tata, to jest Nimbus 2000.
Ciszej! Tu jest typ.
Mówię coś! To Nimbus 2000.
Kurde. Tu jest typ. Znaczy w powietrzu.
I to
32.
No. I dwóch jest koło tego.
Pod mostem jest.
I tam jest dwóch z tyłu za tobą, uważaj ten. To Tomek, tu są walcie.
Oskar mi znalazł akurat tą miotłę.
35.
Prawda, Oskar?
Rozwalony.
Oskar.
Trzech jest u mnie po drugiej stronie, nie?
O.
Tak, u mnie też.
Znalazłeś mi tą miotłę?
Są w samochodzie.
Lecę do Oskara.
Kurde, położył mnie jeden. Zabijcie tego tutaj. Jeszcze jeden jest. Uważajcie.
Chodź.
Dobra.
Rozwalony!
Kurde, tego.
O.
No, Grześka zabili. Kurde, po koronce.
Dobra. Teraz będzie zemsta.
Wzięliście kartę?
Tak.
Ja mam.
Amelka mi będzie wskrzeszać.
To czekaj, nie zabijaj go, nie zabijaj go. Ja wyrzucę koronkę i wlecę do strefy po drugą. Może mnie nie zabije. I będę wymieniał. To dawaj tu po tą koronkę.
A po ile teraz strefa bije?
Amelka, weź sobie życie.
Dobra, zostało ile ludzi?
Jeden chyba.
Teraz zostało... No jednego.
To zabijecie go.
To mogę ci...
No ja idę po tą koronkę.
Czekajcie! Właśnie, nie zabijajcie.
Tylko zaczekajcie jeszcze chwilę.
Mam koronkę.
Gdzie on jest?
No to chodźcie do strefy, nie wiem.
On jest prawdopodobnie w
Tata,
Słucham.
strefie gdzieś.
mam coś dla ciebie.
On tu gdzieś był z nimi, ten, bo jak widziałem trzech, nie?
Super.
Ale nie, Fortnite, chodź.
Amelciu, teraz no nie mogę, no przecież gram. No jak to?
Chodź.
Odzyskałem swoją koronę, bronię, wszystko.
Masz wszystko?
No to co straciłem.
A ja
No pokaż, co chciałaś.
chciałam ci dać rękawice, ale myślałam, że nic nie ma.
Nie, mam. Te swoje bronie same, co miałem.
Okej, to ja odlatuję.
Ty, ja myślałem, że on jest w bunkrze, a go nie ma.
Dobrze.
No on tu gdzieś będzie, bo on tu był z nimi.
Ale został ostatni.
No ale on był z nimi, bo ich było trzech, wszyscy byli.
Ameryka, możesz?
Tak, się będzie krył gdzieś.
On się tu gdzieś kitra, bo oni byli wszyscy.
Ludzie, ja
Amelka, ty masz ten medalion skanowania.
Skaner!
No, weź go przeskanuj.
Skanował się sam wcześniej.
Fajnie by było, jakbyś... Mam cię!
No właśnie.
No i bajka.
<laughs>
Ile teraz mam koronek?
Jedną więcej.
Bardzo dużo.
<laughs>
35! Tata, ty mnie nigdy nie...
20! Jest!
Do lobby?
Dobra, do lobby, bo ja już idę robić zadania, więc... Bo jak robić...
Mogę z tobą, Oskar?
Nie, ty będziesz ze Strywkiem grać, jak jeszcze będzie.
A ja już kończę grać.
Ja nie gram, ja też idę. Będę coś porobić jeszcze.
O.
Jutro będziemy, Amelciu, pewnie o 17 wszyscy znowu.
Ale
I mówię, zrobię jakiegoś live'a, zrobimy. Tylko Amelka, nie może być żadnej muzyki w tle. I czego jeszcze nie może być? Nie możemy przeklinać. No. I tyle.
I tyle.